Gdy jest ci smutno, słońca brak, to z Tupciem Chrupciem ruszaj w świat. Wesoło będzie nam się szło, a śmiech to zdrowie. Czasem bywa, że kłopot masz, lecz z Tupciem Chrupciem radę dasz. I choćby przygód było sto, to znów są nowe. Przez cały dzień zabawa trwa, kto Tupcia Chrupcia zna. Humor ma. Tupcio Chrupcio.
Mm, nie chcę się kąpać.
Aha.
Olcia, to co robimy?
Chłopaki, będzie fajnie.
No nie wiem.
No dobra, chodźmy się bawić.
Przykro mi, Teddy, nie możesz iść z nami. Zostaniesz z mamą. Już idę!
Nie tak szybko. Mogę się potknąć i upaść.
Tylko proszę nie odchodźcie za daleko. Chcę was mieć na oku.
Dobra!
Na wszelki wypadek wziąłem bandaże.
Bardzo mądrze. Zuch z ciebie.
Poszukiwacze dokopali się do skarbu! Olciu, popatrz na to!
Niesamowite, Tupciu!
Beniu, szybciej! Chodź do nas!
No nie wiem. Mogę się przeziębić.
Przecież jest bardzo ciepło. Mamy lato!
Tak, ale to może być niebezpieczne.
Och, przestań!
Zaczekajcie chwilę! Właśnie zobaczyłem tu coś dziwnego. To straszny wodorostowy potwór! Jeśli taki cię złapie, to...
Co?
Ahaha! Zmieni cię w potwora takiego samego jak on! O! Złapał mnie! I teraz ja też jestem potworem!
O, nie, straszne! Nie dogonisz mnie!
Mam cię! Jesteś potworem!
A? Fuj, ale smród! Hmm. A, teraz lepiej.
Tupciu, idziemy! Synku, co ci się stało?
Złapał mnie wodorostowy potwór i stałem się potworem takim samym jak on!
O, wielkie nieba.
Mam chusteczkę.
Dzięki, Beniu, ale to chyba nie wystarczy. Nie obejdzie się bez porządnej kąpieli.
Nie! Ja chcę być wodorostowym potworem!
Ruszaj, potworze, idziemy. Pożegnaj przyjaciół. O!
Pa!
Cześć.
Hej, Borys!
Cześć, Tupciu! Możesz się ze mną pobawić?
Mogę, mamo, mogę!
Najpierw musisz się wykąpać. Ten zapach jest bardzo nieprzyjemny.
Tak, ale ja właśnie chcę się bawić w wodorostowego potwora.
Słuchaj mamy. Ma rację.
Nie i nie! Nie i nie! Nie i nie! Nie i nie!
Czuję, jakbym latał jak motyl. Podoba mi się to.
Nie i nie! Nie!
Mnie nie.
Hmm? Dobrze, rób jak chcesz. Tylko pamiętaj, nie każdy przepada za zapachem wodorostów.
Hurra!
Uch, okropnie cuchniesz!
Jestem wodorostowy potwór!
Rety, nie mogę nawet stać koło ciebie. Uciekam stąd! <laughs> Złap mnie, jak potrafisz!
Ech, kiedy cię dogonię, staniesz się potworem jak ja!
Cześć, Beciu! Dobrze, że jesteś. Tupcio też tu jest. Próbuje mnie złapać.
Hej! Jestem wodorostowy potwór! Chcesz być potworem i gonić ze mną Borysa?
Nie, wolałabym raczej uciekać. Chodźmy, Borys!
To uciekajcie! Mam cię! Zmieniłem cię w potwora! <laughs> Ła! Ła!
Złapałeś mnie, Borys!
Co? To nie w porządku. Pozwoliłaś mu się złapać.
Tak, bo nie chciałam, żebyś ty mnie złapał.
Rozumiem. Nie chcecie się ze mną bawić. Idę do domu.
Nie gniewaj się, wróć!
O, tak prędko wróciłeś? Co się stało?
Becia i Borys już mnie nie lubią.
Może to wcale nie ciebie nie lubią, tylko to nieprzyjemnie pachnące wodorostami straszydło.
Wszystko jedno. Jeśli potwór im się nie podoba, to nie są moimi przyjaciółmi. Ja już mam przyjaciela. Fe, ale zapaszek. Może na razie zostań tutaj.
Czy nie byłoby lepiej, gdybyś się wykąpał?
No, o, chyba jednak tak. Wiem, że nie przepadasz za kąpielą, ale może wykąpiemy się razem.
Pięknie wyglądasz i pięknie pachniesz. I Teddy też.
Dziękuję, mamusiu.
Mm.
Przyszli Becia i Borys. Chcą ci coś powiedzieć.
Proszę, ubierz się sam. I zejdź na dół, przyjaciele czekają.
Cześć.
Tupciu, źle nas zrozumiałeś. To nieprawda, że nie chcemy się z tobą bawić.
Tylko ten wodorostowy potwór trochę za mocno pachnie.
Ale i tak bardzo cię lubimy.
<laughs> Cuchnącego wodorostowego potwora już tutaj nie ma. Przepędziło go pachnące truskawkowe mydło. O? <laughs> Ratunku! Całusowy potwór!
O, uciekać! <laughs>
<laughs>
Jestem wodorostowy potwór, złapię cię!
A, uciekam co sił w nogach. Ech, ech, ech. To zapowiada się na dość długą zabawę.
Wersja polska na zlecenie Platformy N C plus Masterfilm. Reżyseria Małgorzata Boratyńska. Dialogi Elżbieta Jeżewska. Dźwięk Aneta Michalczyk. Kierownictwo produkcji Kasia Fijałkowska. Wystąpili Aleksandra Radwan, Klaudiusz Kaufmann, Bartosz Wesołowski i inni.